Czas na Lubartów to projekt, który został od strony technicznej ukończony i czeka na inwestorów strategicznych. W niedalekiej przyszłości na dwudziestu hektarach terenów objętych projektem powinny pojawić się przedsiębiorstwa oferujące pracę dla około pół tysiąca osób. Dla burmistrza Jerzego Zwolińskiego, jak pisze na swojej stronie wyborczej, jest to ukoronowanie wieloletnich wysiłków i niewątpliwa szansa na pozbycie się bezrobocia w Lubartowie.
Czas na Lubartów, projekt zrealizowany już, to najważniejsza inwestycja, najważniejsze zadanie wykonane w mijającej kadencji. Z punktu widzenia dalszego rozwoju miasta jest to zadanie nie do przecenienia. Przypomnę tylko, że w ramach tego projektu wykonaliśmy na terenach, które są przeznaczone pod działalność gospodarczą, półtora kilometra nowej drogi. Zmodernizowaliśmy całą ulicę Gazową. Wykonaliśmy na tej ulicy chodnik, wykonaliśmy ścieżkę rowerową. Na całym obszarze wymienione jest oświetlenie drogowe. Wybudowaliśmy kanalizację sanitarną, kanalizację deszczową, kanalizację informatyczną. O, każda z nich około półtora kilometra, dwa i pół kilometra kanalizacji sanitarnej. Kolejnym ważnym elementem wykonanym w ramach tego projektu to scalenie ponad dziewiętnaście hektarów gruntów. To na tych gruntach w najbliższym czasie powinny powstać zakłady pracy. I oto zadanie pojawia się dla kolejnej kadencji. Wydaje mi się, że realizacja projektu, jestem o tym przekonany, projektu Teraz Biznes, budowa lubartowskiej strefy gospodarczej, to znowu z punktu widzenia rozwoju miasta na wiele lat najważniejsze zadanie na tą właśnie najbliższą kadencję. W ramach tego zadania uważam, że powinniśmy wprowadzić te obszary do specjalnej strefy ekonomicznej, mieleckiej. Pierwsze kroki już zostały podjęte. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, jeżeli na, nasze starania będą wystarczające, to myślę, że do końca pierwszego kwartału roku dwa tysiące jedenastego ta strefa będzie już pełną ofertą dla przedsiębiorców. Będziemy w strefie mieleckiej, będziemy mogli zaoferować grunty, które są z punktu widzenia przedsiębiorców atrakcyjniejsze poprzez fakt zwolnienia w pięćdziesięciu procentach tych nowych przedsiębiorstw z podatku C I T u. Ważna to rzecz. Jeśli dodać do tego nasze preferencje gospodarcze polegające na zwolnieniu z podatku od nieruchomości na okres dwóch lat, to ta oferta dla przedsiębiorców jest jeszcze atrakcyjniejsza. Należy pochwalić się, że grunty te w bieżącym roku otrzymały w konkursie Grunty na Medal organizowanym przez Polską Agencję Informacji i Inwestycji Zagranicznych pierwsze miejsce w województwie lubelskim. dwudziestego piątego października z rąk prezesa agencji odbierałem wśród szesnastu innych y, przedstawicieli samorządów z terenu kraju y, medal i certyfikat. Oczywiście pożytek z tego medalu to nie tylko y, prestiż, ale to również fakt, że grunty te w agencji, która ma jak gdyby jest elementem pierwszego kontaktu z przedsiębiorstwami zagranicznymi, Że grunty te będą w bazie gruntów preferowanych, tych pierwszych gruntów, które zostaną, zostaną tym przedsiębiorcom pokazane. Kolejnym elementem, który powinien być w ramach tej strefy wykonany, to element polegający na ścisłej współpracy z, z Biurem Obsługi Inwestora, Regionalnym Biurem Obsługi Inwestora. I myślę, że ta współpraca jest możliwa do zrealizowania, ponieważ pierwszy kontakt został całkiem niedawno, bardzo ścisły kontakt nawiązany. Efektem tego kontaktu było między innymi skierowanie do nas przedsiębiorców, którzy z Hiszpanii, hiszpańskich przedsiębiorców z firmy Congelados de Navarra, którzy, którzy pragnęli zbudować tutaj przedsiębiorstwo przetwórstwa owocowo-warzywnego. Z moich informacji wynika, że firma Congelados de Navarra najwyżej oceniła naszą ofertę. Należy czekać i modlić się o to, żeby kryzys w Hiszpanii minął i żeby decyzja o budowie inwestycji na terenach Polski ponownie wróciła na tapetę w firmie Congelados de Navarra. Dodam, że dwie firmy lokalne złożyły już wniosek o wykup dwóch i czterech hektarów na tym terenie, natomiast swoją decyzję wstrzymały, dowiedziawszy się o tym, że to Mielecka Strefa Ekonomiczna będzie sprzedawała w naszym imieniu te grunty i wtedy dopiero właśnie te preferencje, te preferencje obejmą te firmy. Więc wydaje mi się, że to, co zrobiliśmy i to, co musimy jeszcze zrobić, to dla przyszłego rozwoju miasta, gospodarczego rozwoju miasta rzecz nie do przecenienia i rzecz i fakt, który no, nie ma w historii miasta swoich powtórzeń. Zasługa to wielu ludzi, zasługa to radnych koalicyjnych, zasługa to ludzi dobrej woli, zasługa to urzędników, którzy naprawdę mocno angażowali się, bardzo mocno swój profesjonalizm angażowali w to, żeby te projekty, żeby te projekty zostały zrealizowane. Na zakończenie tematyki dotyczącej lubartowskiej strefy gospodarczej najważniejsza rzecz to, proszę Państwa, miejsca pracy. Jeżeli poprzez działanie profesjonalne, działanie, które jest niezbędne i o którym wiemy, jak je przeprowadzić, zostanie przeprowadzone, to w ciągu czterech lat, w mojej ocenie, powstanie tam co najmniej pięćset miejsc pracy. Korzystając z okazji, chciałbym odnieść się, jeśli pan redaktor pozwoli, do debaty, którą z moimi kontrkandydatami miałem przyjemność odbyć kilka dni temu w Liceum Ogólnokształcącym przy ulicy Chopina i do kwestii tam poruszanych. No, po pierwsze, uważam, że formuła nie pozwoliła żadnemu z nas przedstawić swojej wizji rozwoju miasta w sposób zgodny z tym, co wszyscy myślimy. Natomiast niektóre Odniesienia czy niektóre, niektóre wizje moich konkurentów no, zasługują na, na komentarz. Chociażby dom, budowa Domu Kultury. Chciałbym powiedzieć wyraźnie, że w moim, z mojej wiedzy merytorycznej wynika, że lokalizacja ośrodka kultury w tych obiektach jest niemożliwa ze względu na warunki techniczne w budownictwie, które mówią wyraźnie o tym, że jeśli sala widowiskowa na sto osób, to przynajmniej na pięćdziesiąt parkingów. Jeżeli na dwieście osób, to przynajmniej na sto samochodów parkingu. Jedynym miejscem, jedyną dobrą lokalizacją jest miejsce, które według naszej wiedzy, naszych dokumentów, naszych badań będzie drugim centrum lubartowskim. To miejsce, które już wyznaczyliśmy na terenie rozwijającego się osiedla imienia księdza Jerzego Popiełuszki. Kolejną, kolejną, kolejnym ważnym elementem dotyczącym układu komunikacyjnego miejskiego był poruszony temat jednokierunkowości w centrum miasta przez innego kandydata. Więc, drodzy Państwo, wydaje mi się, że skazywanie mieszkańców Szaniawskiego, powstańców Warszawy na przejęcie połowy ruchu centralnego, połowy ruchu centralnego w tej chwili, tego, który przebiega przez centrum miasta, a pamiętajmy, że jest to kilkanaście tysięcy aut osobowych, że z kierunku Parczewa wszyscy, którzy udają się do Lublina i później wracają, tędy jadą przez miasto. Skazywanie bez obwodnicy wschodniej, bez budowania obwodnicy wschodniej na tę, na tą uciążliwość, to tylko kłopot. Przede wszystkim dla ludzi, bo i dla siebie taki pomysłodawca też by kłopotu wiele, wiele narobił. Myślę, że droga wschodnia, o której my mówimy wyraźnie w naszym programie, jest tym pierwszym elementem, który musi być wykonany. Ta obwodnica wschodnia musi być wykonana, żeby mówić o pomysłach dotyczących budowy ścieżek rowerowych w mieście. Wtedy będą możliwe rzeczywiście jednokierunkowości. I powiem więcej, i deptaku od ulicy Cmentarnej, a nawet od Lipowej, aż do ulicy Armii Krajowej. Deptaku, być może nawet do Obywatelskiej. To będzie wtedy dopiero możliwe. Kolejnym elementem, który został poruszony, bardzo istotnym, ważnym problemem dla przyszłości miasta i okolic, okolicznych gmin, jest problematyka zagospodarowania odpadów stałych. Jeden z konkurentów moich powiedział, że na terenie gminy Lubartów jest przygotowywany teren pod to, żeby zakład tamten został ulokowany. Proszę Państwa, no zaskoczenie moje budzi fakt, że tenże konkurent jest we władzach związku, który podjął już decyzję o tym, że ten zakład jest zlokalizowany tu, gdzie jest zlokalizowany. Że, że, że ten zakład z tą lokalizacją otrzymał pieniądze, praktycznie otrzymał już pieniądze szwajcarskie, trzydzieści sześć milionów złotych. Nas nie będzie nigdy stać na to, żeby tą problematykę gospodarki odpadami rozwiązać i dla miasta, i dla okolicznych gmin, dla tych partnerów naszych w tym związku, jeżeli tych pieniędzy ze Szwajcarii nie będzie.
Drodzy Państwo, yy, wydaje mi się, że ta propozycja, czy ten pomysł polegający na tym, żeby gdzieś koło Rokitna lokować ten zakład, jest naprawdę na potrzeby tylko wyborów yy, zaproponowany. Bo mój konkurent ze związku otrzymał pytanie, czy na terenie gminy Lubartów jest możliwa lokalizacja. Odpowiedź otrzymaliśmy, że nie. Od tego. Więc pytam nagle, dlaczego w kampanii wyborczej oto nagle pojawia się oferta, oferta na tą lokalizację. Jest to, najkrócej mówiąc, niemożliwe. Jest to, jest to manipulacja niezasługująca, niezasługująca na uwagę i manipulacja tym, przy, przy, tym, tym no, smutniejsza, że, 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 że z ust wieloletniego działacza samorządowego wypłynęła.